Witaj.
Witam.
Dlaczego przyszedłeś akurat do Staszica?
No, Staszic mi się zawsze wydawał taką przyjazną szkołą. Yy, chciałem wiązać zawsze yy, z, ze sportem przyszłość i myślałem, że to będzie najlepsza opcja z, yy, wybranie Staszica.
A co daje Ci ta szkoła?
No, daje mi satysfakcję, dużo znajomych. Yy, mój yy, profil jest taki, jaki chciałem wcześniej yy, wiązać przyszłość i jestem zadowolony z tej szkoły.
A czemu zacząłeś trenować?
Trenować y, zacząłem od y, trzeciej podstawówki i to traktowałem jako taką zabawę, a nie jako poważne y, trenowanie i y, zawsze uważałem, że to y, y, można wiązać pożyteczne y, z fajnym i tak wychodziło.
A co trenujesz konkretnie?
Siatkówkę. To, zna, y, to znaczy y, już teraz w klubie nie gram, ale w szkole trenuję.
Czyli jesteś jakimś jednym z naczelnych naszych graczy?
No, jestem najstarszy, jestem kapitanem i yy, no tak u nas nie ma yy, jeden lepszy, drugi gorszy, wszyscy, wszyscy są tacy sami.
No super. No to skąd czerpiesz tę siłę i motywację do treningów? No bo jednak na pewno dużo tego jest, skoro bierzecie udział w różnych zawodach miejskich, wojewódzkich.
No ja po prostu lubię to, yy, od, od dziecka to robię i no ja nie muszę mieć specjalnych yy, motywacji, żeby trenować i grać.
No a czym jest dla Ciebie sport?
No jest, jest to yy, takie hobby, yy, lubię, lubię trenować, lubię grać i yy, zawsze lubiłem to robić. I uważam, że dalej będę yy, grał i uprawiał sport.
Skoro planujesz dalej to robić, to gdzie się widzisz za dziesięć lat? Dalej na boisku polskiej reprezentacji w siatkówkę obok kurka?
To znaczy już y, coraz bardziej traktuję to jako y, taki dodatek do życia, y, że lubię y, sobie pograć, ale już jakoś na poważnie to nie traktuję.
No a masz jakąś swoją ulubioną książkę, czy tylko sport i przyjaciele, a, a humanistyczne to hasz, hasz.
Książ... Książek nie czytam, oprócz lektur.
Ale lektury.
Lektury, lektury czytam i yy, no tak książki mnie zbytnio nie interesują.
A lektury?
Lektury, lektury tak, bo są obowiązkowe.
Więc jaka myśl ci się nasuwa, słysząc Staszic?
Staszic, no, mm, mi się najbardziej będzie kojarzyć y, ze stasionaliami, y, z taką szkołą y, bardziej stawiającą na sport. Mm, no i miłą taką.
No to uważasz, że jest to szkoła bardzo miła. Więc masz jakieś ulubione wspomnienie, takie najmilsze związane ze Staszicem?
No to mm, najmilsze takie wspomnienia mi się kojarzą z przygotowaniami do stasionali. Wtedy fajnie było, jak my to wszystko przygotowywaliśmy. Fajna taka atmosfera była w klasie.
A co uważasz za swoją największą siłę, a co za słabość?
Mm, za siłę y, mm, mm, lubię mm, pomagać innym. Mm, zawsze uważam się za dobrego przyjaciela.
Hmm.
A z, za taką słabość y, jestem zawzięty. Mm, jak poprę coś na swoim, to nie dam nikomu nic powiedzieć.
Co chciałbyś przekazać innym?
Mm, przekazać innym chciałbym, y, uczcie się, nie bierzcie ze mnie przykładu, uprawiajcie sport i żyjcie po swojemu.